Ministra McFiglehorn!
O, profesor Russo, dobrze pana widzieć.
Przykro mi, że się minęliśmy. Żałuję, że nie wiedziałem wcześniej o pani wizycie.
Nie byłby to niezapowiedziany sprawdzian, dlatego nie zapowiadałam. <laughs>
<laughs> Chciałbym pani pokazać nasze pomoce naukowe. Na przykład świetny sylabus, którego używam do pracowni. <laughs> Brzmi fajnie, jak Billie to mówi.
Nie, nie chcę stąd wychodzić. Powiedzcie mi, co tu się dzieje. Przypominam, że za okłamywanie urzędnika z ministerstwa grozi bilet w jedną stronę do więzienia na wyspie Czarkatras.
Ludzie, mówcie tylko Czarka Tras. Wszyscy już wiemy, że jest na wyspie.
Chwila, to jest moja wina.
Nie, Justin, nie możesz brać mojej winy na siebie. To przeze mnie. Nie mogę zdać sprawdzianu, bo oddałam moce Romanowi.
O! To fantastycznie! Myślałam, że on to Billie, ale to ty. I nie masz ani krzty mocy. To będzie o wiele łatwiejsze niż myślałam.
Łatwiejsze niż myślałaś?
Uuu, wybaczcie spóźnienie. Ten czarobus to istny koszmar.
A pani to?
Jestem Bigelow McFigelhorn.
To kim jest ona?
Ja jestem Murphy Murkshadow, a ty, prawdziwa Billie, idziesz stąd ze mną!
Czy spodziewaliście się tego?
Nie!
Nie!
Dopiero wpadłam.
Mam porwać czarodzieja o imieniu Billie i proszę, wreszcie ją znalazłam.
Niedoczekanie!
Wypuść nas!
Nie licz na to.
I jeszcze kazałaś się odebrać z lotniska.
<laughs> To był podstęp, żeby cię wyciągnąć z domu i dorwać Billie. Nie mogłam tak normalnie złapać potężnego maga, bo kto wie, do czego byłby zdolny.
To ma sens. Raczej nie mam pojęcia, co się dzieje.
Mogłam się domyślić, że ty to nie Billie. Nie wyglądasz na potężnego maga.
Hej!
Ona jest zła, ale to ma rację.
Nie pozwolę ci jej skrzywdzić.
Masz nas natychmiast
To...
Na czym to my... O, racja! Miałam się zająć tą czarodziejką. Jest ktoś, kto bardzo chce cię poznać.
Szybko, Roman! Zaklęcie, którego cię uczyłam!
To, co małe, w duże się zmieni. Ekstra! Zrobiłem zaklęcie powiększenia.
No gratki, ziom, ale miałeś ją walnąć iskrą!
O, dobra. Iskrus lexiantus sarovantus. O, co? Co się stało? Pomyliłem się?
Piasek się przesypał!